Upłynęło już wiele długich dni, odkąd bratnie plemiona słowiańskie opuściły swe dawne siedziby i wyruszyły w poszukiwaniu nowych ziem dla siebie i swojego dobytku. Sznur maszerujących rozciągał się nieprzerwanie, a wzrokiem nie ogarnąć, tak mnogie były to tysiące. Na czele wolno, lecz czujnie jechały zastępy konnych wojów zbrojnych we włócznie i tarcze zbijane z desek, których ranty ociągnięte były skórą. U pasów nielicznych, co znaczniejszych mężów połyskiwały krótkie żelazne miecze. Za tą zbrojną strażą nieśpiesznie, a gwarnie, pieszo i na wozach zaprzężonych w woły podążały niewiasty. Matki z dziatwą, rumiane panny z grubymi warkoczami i pomarszczone babki. Na wozach siedzieli również mężowie sędziwego wieku. Niezdolni byli już do walki, lecz wprawni w rzemiośle i wszelkiej innej sztuce. Wraz z nimi bujały się z lewa na prawo kosze z suszonym jadłem, jagodami i plackami, ser biały, jaja i wędzone ryby i inne mięsiwo. Tu i ówdzie zwieszały się podwiązane skórzane bukłaki. Podskakiwał na wyboistej drodze wszelaki sprzęt domowy. Ławki i stołki, drewniane dzieże, gliniane garnki, wiaderka, beczułki i wory, i skrzynie, płótnem zgrzebnym okryte zwitki skór i futer, i narzędzia, i wszelka inna drobnica. Szum na trakcie raz po raz przerywał dźwięczny trel piszczałki, śmiech, śpiew i gdakanie. Posuwali się tak przed siebie, a śladem ich podążały stada koni jucznych, krów mlecznych, beczały tabuny baranów popędzanych przez podrostki wierzbowymi witkami. Pochód zamykały zbrojne oddziały pieszych łuczników i oszczepników. Podobna straż ubezpieczała obie strony wędrujących plemion.
I szli tak dzień za dniem, niepowstrzymani jak mrowie, wytyczając szlaki, wydeptując dukty i nieraz wyrąbując sobie drogę toporami wśród nieprzebytej puszczy. Przemierzali lasy, łąki i grzęzawiska. To brnęli w błocie, to przeprawiali się przez nurty napotkanych rzek. Zawieje śnieżne wymroziły ich zimą, wiosenne deszcze wysiekły, a teraz piekło upalne słońca lipcowe. Na czele konnej drużyny jechali trzej wodzowie plemienni z jednej krwi bracia: Lech, Czech i Rus. Każdy z nich, choć nie ustępował męstwem pozostałym, inny reprezentował wygląd i naturę ducha. Lech szczery i pogodny, Rus milczący i skryty, Czech niespokojny, bystry i ruchliwy. W południe całe plemię przeprawiało się przez niewielką rzekę, która srebrzystą wstęgą łączyła ze sobą łańcuch drobnych, malowniczych jezior. Blask odbity w wodnej tafli pobłyskiwał wśród drzew wyraźnie, coraz szerzej. Przepełnieni nadzieją bracia popędzili konie, a otaczająca ich puszcza zrzedła nagle i urwała się, niczym ścięta toporem. Przed ich oczyma stanęła piękna, rozległa dolina, skąpana w blasku słońca. Delikatny powiew wiatru rozkołysał gąszcz dzikiej, bujnej trawy. Jej soczysta zieleń radowała oczy, ożywiała wyobraźnię. W głębi tej doliny wznosiło się kilka niewysokich pagórków oblanych wokół wieńcem jezior. Jedno ze wzgórz wyraźnie górowało nad pozostałymi. Na jego szczycie wznosił się rozłożysty dąb o potężnych konarach. Prastary świadek wieków minionych. Lechowi oczy roześmiały się na widok tak rajski i bezwiednie wstrzymał konia. Wtem od strony najbliższego jeziora wzbił się w górę srebrnopióry ptak. Potężny biały orzeł, niosący zdobycz w szponach. I zatoczywszy szerokie koło nad samotnym dębem na wzgórzu, osiadł dostojnie na jego szczycie. Bracia usłyszeli z oddali radosne kwilenie orlich piskląt.
Rus porwał za łuk i wspiął konia do galopu, ale Lech położył mu łagodnie dłoń na cuglach.
Zaczekaj, mój bracie, oto sam Bóg Najwyższy, gromowładny i wszystko widzący świętowit, znak nam swój daje. Niech się stanie wola Jego. Orła tego białego przyjmę za znak ludu swego, a wokół dębu tego zbuduję gród swój książęcy i od orlego gniazda gniezdnem go nazwę.
Wtem zza pleców braci rozniosło się gromkie
Sława! Sława! Sława!
To wojowie i starszyzna plemienna zakrzyknęli wraz na znak zgody Lechowym słowom. Ale brat książęcy Rus zmarszczył sokole brwi i po namyśle tak oto odpowiedział.
Piękna jest to dolina, lecz jest nas wielu niczym ziaren piasku w tych jeziorach. Nie wyżywi nas ta ziemia.
Trzej bracia zasępili się. Zwątpienie przerwał jednak Czech.
Bracia, trudna to rada. Prawda stoi po obu stronach. Zwołajmy zatem wiec, aby uradzić, co nam czynić.
Jeszcze tego samego dnia zgromadzili się wszyscy wojowie i starszyzna rodów. Długo, długo radzili, a głosy ich były podzielone. Nie chciały bratnie plemiona, aby drogi ich wspólne przerwał los przewrotny. Choć nowa ziemia zapraszała swym pięknem, w istocie niemożliwym było, aby każdy mąż, każda rodzina znalazła w niej swe miejsce. Wreszcie uradzono zgodnie, iż Lech pozostanie w dolinie ze swym ludem, a Czech i Rus wyruszą w dalszą drogę w poszukiwaniu innych ziem dla swych plemion. Nazajutrz, pożegnawszy się, Czech i Rus odjechali ze swymi wojami, ich rodzinami i dobytkiem, każdy w swoją stronę. A tymczasem na rozkaz księcia Lecha w okolicznej puszczy co dzień dudniły topory i poszustne zaprzęgi wołów zwoziły na wzgórze z orlim gniazdem potężne pnie dębowe, strzeliste sosny żywiczne i wysmukłe twarde buki. Nim jesień uzłociła okoliczne bory, już gród książęcy, Gniezdno, stał na najwznioślejszym wzgórzu, a para białych orłów, jakby wyczuwając, iż są dla tego ludu świętymi ptakami, zaprawiała spokojnie swoje młode pisklęta do lotu.
Historia ta przemówiła do mnie swoją prostotą i potęgą. Opowiada ona o tym, że koniec drogi to dopiero początek, że trzeba szukać, że warto żyć działając, ale przede wszystkim, że można odnaleźć schronienie u stóp majestatu, wiecznego, pięknego i na wyciągnięcie ręki.